Tutaj mamy mikrowyłączniki. Jeden mikrowyłącznik, drugi mikrowyłącznik. Aha, tutaj on jest, patrzcie. Czekaj. Tutaj, o. No, wszystko zasłaniam ręką. I teraz w ten sposób to wygląda, bo tutaj bardzo często leci woda z tego Karchera. To musimy 22 wziąć, więc pokażę też, jak to się regeneruje. Przy okazji też to zregenerujemy. 22, 4 weźmiemy. Tutaj po prostu pod wpływem ciśnienia wychodzi trzpień i ten trzpień należy po prostu uszczelnić, więc mikrowyłączniki, tutaj w nich jest taka tarcza oporowa. Zobaczcie. Sprężyna i ten trzpień wychodzi, co nie? I tutaj macie tarczę oporową, taka z takiego tworzywa sztucznego i o-ring. Ja akurat dopasowywałem tutaj o-ringi od klimatyzacji, one w ten sposób chodzą. To jest Karcher 995, więc tutaj mamy taki zestaw naprawczy mikrowyłącznika. Już to pokazuję. Czekajcie, wezmę kamerę na głowę. Tu mamy sitko do... Tak to wygląda. O-ring komplet, jedna strona, O-ring seal. Także tak to wygląda odpowiedni O-ring. Ja akurat tutaj kupiłem to ze względu nie O-ringa, tylko ze względu na tą tarczę oporową. Mam nadzieję, że to widać. To jest taki pierścień plastikowy, nigdzie tego nie mogłem dostać. To jest też taka ala guma. W ten sposób to wygląda, tak? Więc w ten sposób do 995. Musimy to spakować i będziemy rozbierać pompę. Fajna pompa, bo ta pompa jest na tłokach większych, 22 mm, jeżeli się nie mylę, lub na dwudziestkach. Także zaraz ją tu szybko zdemontujemy, zweryfikujemy, co jest zepsute, czy są mocno porysowane tłoki. Tutaj mamy sitko do pianownicy. Czy jak mamy pianownicę, to pianownicę też się rozbiera, regeneruje sitko, żeby te myjki chodziły. Bo co tu dużo mówić, generalnie myjki są dosyć awaryjnymi sprzętami. Także tu przychodzi do mikrowyłącznika pierścień, sprężyna i mamy tutaj w tym modelu dwa mikrowyłączniki. Jeden mamy tu, tu mamy gruszkę ciśnieniową, tutaj mamy olej, można lać hipol, można lać silnikowy, ja leję tam różnie.
Tu jest chyba nawet napisane SAE 90, czyli gęścina. Ja bym się tutaj chyba bardziej ku olejowi silnikowemu skłaniał. Tutaj mamy drugi mikrowyłącznik, a tu mamy przeciążeniówkę. Olej się spuszcza na dole, olej powinno się raz na jakiś czas wymieniać, nikt tego nie robi. Niektórzy lecą bez oleju, tak samo jak w pompach od opryskiwaczy, no ale to już... Dobra, mamy śrubkę. Teraz trójką wiertłem wybijemy ją, tą starą. O, wyszła i możemy demontować mikrowyłącznik numer 2. Widzicie, była woda w nim, czyli on już też przecieka. Ok, tu jest jeszcze o-ring, widzę, uszczelniający. Na tym tego o-ringa nie ma, czyli widzę, że tu jeszcze o-ring powinien być. Bez sensu ten o-ring, bo będzie w mikrowyłączniku woda, a my nie chcemy mieć w mikrowyłączniku wody. Dobra, także mikrowyłączniki będziemy mieli tak jak wzorem tego, tego też zaraz rozkręcimy. Chyba 21, jakiś dziwny klucz, bo nie chcę. Może tym złapię. O! Znaczy 24 chyba złapałem, no to nie ma nic dziwnego, że się obrócił. O, działa się. Pięknie, także tutaj mamy drugi właśnie ten mikrowyłącznik i tu widzę, że analogicznie jest to samo. Tu mamy korki od zaworków. To je zaraz też... Ja będę wszystko wymieniał, ja go robię kompleksowo. Po prostu stracił piernik mi ciśnienie, więc za 2 tygodnie jakieś mamy zdawanie, więc ja muszę mieć sprawne maszyny. To będzie pewne uszczelnienie tego na... Aha, tak jest, korek na... A, też jest na pierścieniu. I tam mamy w środku zaworek podobny do... Dobra, no, na razie to musimy powkręcać. Ale już widzę tutaj, że mamy... Ja będę chciał cały zestaw kupić, że mamy też na pierścieniach dodatkowo. Widzicie, jest ten pierścień i dopiero tu jest o-ring. Tutaj to było wszystko prawidłowo, także myślę, że będzie ok. No ale coś tu nie trzyma, ewidentnie się wypracowało, bo myjka nie chce dobrze pracować. Tutaj mamy chemię. Jeżeli mamy dozownik chemii, to tutaj mamy podawanie chemii. Tutaj mamy jednokierunkowy taki zaworek i pompa zaciąga nam Chemię, jak puścimy tutaj dane stężenie. Spoko. Dobra, tu mamy zdjęte, tu mamy zdjęte, możemy demontować pompę. Ojejku, 4-5 lat wytrzymał. To przy tym naszym użytkowaniu uważam, że i tak całkiem fajnie. No ale coś go już teraz dopadło, 150 barów. To nie mycie, ale on też był używany do odpychania melioracji. Więc to... No to są wysokie ciśnienia, to się zużywa jak i pompy, kurcze. Nie wiem, w tym... W hydraulice, w opryskiwaczach, no. Dobra, mamy śrubki. Możemy jakąś szmatkę wziąć. O, mamy tłoczki. Mamy uszczelniacze. Wygląda to bardzo brzydko. Tu mamy wyjście ciśnieniowe, widzę. I tu mamy pewno jakąś trzynastkę klucz. Tu mamy 27. Tutaj. Bardzo brzydko to wygląda, bo skręca się to pieruństwo od manometru. Bardzo to brzydko wygląda, bardzo mi się to nie podoba. Więc muszę najpierw odkręcić na 27. Zaraz jak mi strzeli, to nie będę miał tego. Nie będę miał ciśnienia na zegarze pokazanego. Nie, 27, dobra, fajnie, tylko że co? Że już mamy. Nadzieja. Całą pompą trzeba kręcić. Bez sensu. Chyba że to się zapiekło. No już widzę, że się skręciło to pieruństwo. To może to też zaraz kupię. Na moje to tak nie powinno to wyglądać. Tu patrzcie, mamy o-ringi, kolejne uszczelniacze i tu musimy zbić lekko tą pompę. Chyba że ona jest tu na dziesiątce chyba.
A Przemek, wziąłeś dziesiątkę? Nie mam dziesiątki. Mam dziesiątka. I będzie trzeba mierzyć. Jeszcze trzyma. Masakra. Dobra, rozbieramy. Wyciągamy to. Ok. Trzy tłoczki. Raz, dwa, trzy. Dobra. Z tyłu tarcza, która skacze nam. Tu prowadnica malusieńka, strasznie. O-ring tutaj. Wszystko pięknie w oleju. Tam mamy w środku jedno uszczelnienie i tu mamy gniazda uszczelnione. Aha, o właśnie o to chodzi. Widzicie? O. Czyli tu masz uszczelniacz 1, tu masz uszczelniacze 2. Nie, tu jest wargowiec i tu o-ring. Tu taki podwójny, bo to jeszcze prowadnica plastikowa jest. W środku jest uszczelniacz taki tłokowy NGK. Czy NOK, kurna, nie wiem, nie widzę. Tam rozmiar sobie szczytam, 12 jakaś. Ale tu syfu jest trochę w nim. To już widać, że z tej pompy kapało. Czyli tak o, sprężyny to powinno nam wypaść. Jest. Główka zaprawiona do tłoczka i podkładka pod tłoczek. Zaraz tłoczki będziemy mierzyć. Ok. 1, 2, 3. Ok. I z tyłu tarcza, która się kołysze i ta tarcza nam pięknie pompuje. Bierzemy to na stół wszystko. I to tu wąż i cały zestaw naprawczy pompy, chyba że same uszczelniacze będzie można zmienić. Teraz tak, co jest ważne, trzeba wziąć suwmiarkę. Najlepiej taką lepszą, której ja nie mam. Mam małą. Mam małą. Dobra, czyli mamy tak. Tłoczek, podkładka. Czyli sprężyny są tak, żeby mi tego nikt nie ruszał. Podejrzewam, że tam różnicy dużej nie będzie, ale to jak tyle lat chodziło, to dobrze by było, żeby tak było. Można wziąć szmatkę, jak ktoś lubi. Może nie taką brudną, jak umie.
Tu mamy pierścień i teraz tak, tu mamy tłoczki. I one nie są tragiczne. Są lekko przytarte, tu widzicie? One nie są tragiczne, ale jeżeli nie będą trzymały wymiaru, one nie mają już 22 mm. Mają takie 20. No, tak patrzę, że tutaj te tłoczki są takie fajne, że można zmienić samą tą, no to nie wiem, czy to ceramika będzie. Jakiś taki sprzęt tu jest, który prawdopodobnie da się regenerować. Urwę imbus. Dobra, więc zakładam, że to jest nieregenerowalne, przynajmniej moim kluczem. 5, tu jest tylko nabite. No trzeba już piąć, piątka. Widzicie, bo to wygląda tak, że to by